Cześć, dzisiaj przedstawię Wam nowy telefon. Jest to Baofeng T siedemnaście, to znaczy ja już go posiadam od jakiegoś czasu, ale jeszcze go tutaj nie przedstawiałem. Co dostajemy w pudełku? W pudełku dostajemy adapter taki zasilający, czyli taki zasilacz na wejście U S B. E, ma tysiąc miliamperów wyjścia. No taki sobie jest. Być może jest stabilny i się nie zjara w kontakcie. Nie, ja go nie używam w ogóle. Tu ma diodę taką powiadamiającą o ładowaniu. Dalej dostaniemy kabelek, e, z podwójną końcówką mikro U S B. E, w radiotelefonach jest port ładowania i dioda, która określa, czy jest ładowany i czy jest naładowany. E, nie ma podstawki. No i s-, dostajemy smyczki, też oczywiście takie. I, e, sam radiotelefon. Tu jeszcze jest folijka, dlatego tak go zaczęła odłazić. Ja nie odrywam folijek, bo skoro jest, to niech sobie będzie. No i co dalej? E, instrukcja. Również jest w zestawie. Jak łatwo zauważyć, nie ma napisane, <laughs> że to jest model Baofeng i że T siedemnaście, zapewne dlatego, że występuje pod różnymi nazwami. Więc, e, dla ułatwienia, po prostu, żeby nie drukować osobnych instrukcji dla każdej firmy, która sobie zamówi z własną nazwą takiego Baofenga, no to, to nie ma nic. Jest taka prosta instrukcja, bo i sam radiotelefon jest wyjątkowo prosty w budowie. No dobrze, z czego ten radiotelefon się składa? W większości się składa z plastiku. Oczywiście bateria. Znaczy tak, jest tutaj, ta przypinka do baterii na śrubkę. To nie jest wkładane, jest na stałe. Po prostu się przykręca i już. Baterię się wyjmuje. Tutaj jest zatrzask do baterii. Razem z tym klipsem to wszystko jest. Bateria ma tysiąc pięćset miliamperogodzin. I tu jest napisany już model, e, B L T siedemnaście. Baofeng oczywiście tu jest. Na samym urządzeniu, e, mamy również naklejkę z, już z nazwą modelu B F T siedemnaście, moc zero przecinek pół wata, częstotliwość P M R, w jakiej on chodzi, no numer seryjny. Tak. I on występuje w dwóch wariantach oczywiście, jak każdy taki, taka P M R K w wariancie P M R-kowym, czyli takim naszym europejskim, i występuje również w wariancie amerykańskim, czyli, czyli w innej częstotliwości ogólnie chodzi. Oczywiście będę się posługiwał instrukcją, żeby było łatwiej i żebym się za dużo nie jąkał.
Tu na początku jest oczywiście tradycyjne ble ble ble, no, częstotliwości i charakterystyka. I co on ciekawego ma w sobie? szesnaście kanałów oczywiście. No, szesnaście kanałów, od razu są ustawione, jest szesnaście kanałów. W tej chwili ja już go poprzestawiałem i już nie ma szesnastu, tylko ma więcej. Ale generalnie ma zaprogramowane szesnaście kanałów i, i bodajże miał również zaprogramowane tony. Nie pamiętam już na których kanałach, więc trudno mi powiedzieć, ale dla, dla mnie osobiście to jest mało istotne. Natomiast generalnie ma jakieś tam tony zaprogramowane. No ma oczywiście <laughs> monitor, czyli te szumy tak zwane, można sobie posłuchać i e, wtedy słychać również słabe sygnały. Mm, oczywiście oszczędzanie baterii też ma. Tutaj tam zasięg, mm, skanowanie kanałów. Skanuje kanały po kolei po prostu leci. Nie skanuje tonów, tak jak ma Motorola T osiemdziesiąt dwa na przykład, albo Baofeng F dwadzieścia dwa. W F dwadzieścia dwa mamy skanowanie kanałów, a później można sobie skanować tony na danym kanale. Natomiast w Motorolce to jest bardziej uniwersalnie, bo skanuje jedno i drugie za jednym zamachem. To jest wygodniejsze po prostu. Natomiast ten model T siedemnaście, no to jest taki model bardziej skromny. On ma tylko skanowanie po kanałach. Czyli leci po kanałach, wszystkich skanuje, ale nie skanuje tonów. Dobrze, co tu mamy? Czas rozmów. Czas rozmów jest to ustawialne z poziomu software'owego. Nie, tu nie można tego ustawić. Dalej, ma dwieście sześćdziesiąt tonów. Później al-, <laughs> alarm w słabej baterii. No pewnie pika, ja jeszcze się z tym nie spotkałem, nie, nie wyładowałem go, więc pew-, być może, że pika. Motorolka pika, on pewnie też pika. Te pikanie to jest takie, że można je łatwo przegapić, po prostu, po prostu jest, no bo jest. Dobrze, bateria, o proszę bardzo, bateria osiemnaście godzin trzyma. Przy typowym użytkowaniu. Może nawet osiemnaście godzin trzymać. No faktycznie tu za bardzo nie ma co zużywać tej baterii, bo on nie ma żadnych funkcji nadzwyczajnych. Nie wiem ile trzyma na samym skanowaniu, nie sprawdzałem. Albo na latarce.
E, ale przy typowym użytkowaniu osiemnaście godzin, czyli spokojnie, calutki dzień wytrzyma. Dalej ma diodę L E D i latareczkę oraz, jak podaje instrukcja, ma radio F M. I faktycznie pierwsze egzemplarze tego Baofenga miały radio F M. Wcześniej, znaczy w pierwsze, no może w, no, no w sumie pierwsze, bo już chyba od roku, od roku co najmniej tego F M, tego radia F M nie montują. I on nie ma żadnego radia F M. E, jak wygląda w porównaniu z Motorolą Baofeng? Proszę bardzo. Tak wygląda. Można powiedzieć, że prawie że. Ta sama wielkość, tylko Motorola jest o grubsza oczywiście, bo tu wchodzą baterie paluszki. I no prawie taka sama jest. No większą ma, <laughs> oczywiście antenę ma większą i tu ma jeszcze ten taki uchwyt do za-, zaczepiania sobie tam czegoś. Więc tak to wygląda, o, w porównaniu z Motorolą tej wielkości jest. Dobra, lecimy teraz z samym tym. Po tej stronie ma tylko przycisk nadawania. I nic więcej. Taki gumowany on jest. Ale wyczuwalny. Wszystko jest ok tu. Z tej strony ma port do komunikacji, znaczy do akcesoriów, czyli mikrofon i słuchawki. Standard Kenwooda, więc elegancko jest to zrobione. Tą klapkę można sobie wziąć w ten sposób. O, i wtedy nie zawadza. Tylko powoli trzeba brać, żeby nie ukręcić. Dobra. Pod baterię już zaglądaliśmy. Tutaj ma port ładowania i diodę informującą o stanie naładowania. Od spodu ma tutaj zaczepy od baterii i nóżki do postawienia. Stoi w miarę stabilnie. No, no dobrze, co dalej? Po, po włączeniu pokazuje nam się cały ekran. Na ekraniku, jak widać, mamy C T, D C S, Vox i na dole nadawanie, odbieranie. Mm, czyli informacji jest bardzo skąpo. No bo w sumie funkcje też są skąpe. Informacji no ma skąpo. I teraz tak, jak zmieniamy kanały? Do góry, do dołu, proszę bardzo, strzałeczkami. Nie trzeba nic tu kombinować, po prostu się zmieniam. Dodatkowo, jeżeli naciśniemy tą strzałkę, zablokujemy klawiaturę. O, tu mamy blokadę klawiatury.
Odblokowana. Z tej strony z kolei, jak naciśniemy dłużej, zdejmuje nam się blokadka szumów na kanale i słyszymy, co w świecie szumi. Może nawet usłyszymy jakiś słabszy sygnał. Co do sygnałów, no, znaczy odbioru sygnałów, e, no, ten odbiornik ma malutką antenę i e, niższą czułość niż, niż Motorola T osiemdziesiąt dwa, więc nie jest to jakiś tam... Dobry jest na krótkiej odległości, na pewno nie nadaje się do jakichś, nie wiadomo jakich bicia rekordów. Idealny będzie na działce, ale coś więcej to... Dobrze, co tu dalej mamy? Tu mamy przycisk lampka i skanowanie. To skanowanie, no to jest mylące, bo tu nic nie skanuje. Jak się naciśnie ten przycisk, ten przycisk jest tylko i wyłącznie od latarki. Latarka, mryganie latarki, a jak się jeszcze dłużej... O, to się wyłącza. Żeby skanować, włączyć skanowanie, trzeba nacisnąć naraz dwie strzałeczki. Naciskamy dwie strzałeczki i proszę bardzo, leci po kanałach. A, i w ten sposób można wyłączyć lub naciskając przycisk. No i się wyłączy. Można, można na nim ustawić tony C T C S S i D C S i ma pełen asortyment tych tonów. Tutaj instrukcja mówi, że ma dwieście sześćdziesiąt. Nie liczyłem ich tutaj w programie, więc zakładam, że ma te dwieście sześćdziesiąt. One niestety nie, nie można ich ustawić przyciskami, bo jak widać ma trzy przyciski i nic więcej. Można je ustawić tylko i wyłącznie programowo. Też można ustawić alarm, ale alarm nie działa. Działa tylko latarka. Później można ustawić długość nadawania. Od chyba trzydziestu sekund do trzystu. Czyli pięć minut można trzymać. Później skanowanie, włączenie, wyłączenie skanowania. Później można ustawić, czy ma mówić. Jak zmieniamy kanał, to mówi do nas. Można to wyłączyć, on wtedy nie mówi. E, można zmienić język z angielskiego na chiński. Później jest coś takiego jak jakby polepszenie odbioru, albo chodzi o sam głos. E, I Vox też można ustawić. Vox działa, bardzo dobrze działa i jest nawet stosunkowo czuły ten Vox. Albo nieczuły. No, można ustawić kilka poziomów, bodajże pięć? Pięć poziomów Voxa można ustawić. No. Jest bip też. Bip, czyli jak wyłączymy głos, to wtedy będzie pikać po naciśnięciu przycisku. To będzie pikać. Wtedy pip, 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 pip.
I cóż tu dalej powiedzieć? A, no może trochę o tym oprogramowaniu powiem. To jest jedyny plus tego Baofenga, że właśnie ma to oprogramowanie. W oprogramowaniu można sobie ustawić w sumie dziewięćdziesiąt dziewięć kanałów. To znaczy to jest tak naprawdę szesnaście kanałów powielanych. E, niestety, niestety są po kolei kanały.
Ten,
Nie da się tu nic, żeby się nie pomylił.
twenty, thirty, twenty, nine,
O, mamy trzydzieści. No to dwudziesty, dwudziesty dziewiąty to jest któryś po kolei, czyli na przykład mamy szesnaście, o, szesnaście kanałów standardowo i teraz znowu pierwszy kanał, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej.
seventeen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
Ja mam tak po kolei ustawione, żebym mógł to sobie policzyć, ale oczywiście nie musi być po kolei, bo można te kanały, znaczy częstotliwości można przypisywać do, do numeru kanału nie po kolei zupełnie, więc nie musi być w częstotliwości jeden, dwa i tak dalej. W sumie tak jak we wszystkich tych programowalnych
twenty, twenty,
e, krótkofalówkach. Do tego można sobie oczywiście przypisać mm, tony C T C i S S i D C S-y na wyjściu i na wejściu. Różne. E, I dodatkowo jeszcze tu można zwiększyć moc. Natomiast e, na mierniku mi nic nie wychodzi. No można zmienić sobie szerokość kanału. No u nas się nie zmienia tego, bo u nas jest wąski ten przedział, czyli dwanaście i pół kiloherca. W Stanach to jest bodajże dwadzieścia pięć. Nie ma na przykład na słuchu dwóch kanałów, więc nie ma czegoś takiego. Można sobie to rozwiązać programowo i wziąć sobie to właśnie poprzez skanowanie. Ustawić, tylko oczywiście programowo. Nie da się tu z klawiaturki, więc nie pójdziemy sobie gdzieś i spotkamy znajomego i powiemy, a wiesz co, dobra, to ja się do ciebie dostosuję, coś tam. No nie da się tak. A on już jest po prostu taki e, zaprogramowany i z przycisków się nic nie da zrobić. Trzeba pod komputer podłączyć, żeby, żeby coś tutaj zadziałać w tym temacie. No. Taki prosty radiotelefonik na małe odległości można sobie używać z bloku do bloku, z sąsiadami, nie wiem, jakaś pomoc sąsiedzka, czy sąsiedzie ratuj na tej zasadzie. Może sobie być cały czas pod ładowarką i włączony i taki coś ala, można powiedzieć, taki domofon między sąsiadami, ale na bliskie odległości, na duże odległości to ja bym, ja bym się tutaj nie, nie nastawiał na jakieś łączności. E, dodatkowo tą jakość dźwięku, nie ma najlepszej jakości dźwięku. Ten głośnik potrafi tak jakoś brzydko pracować. No. Taki, ta, taki jest trochę trzeszcząco skrzyczący. Nie ma, nie ma tutaj jakiejś super jakości. E, on kosztuje mm, coś w granicach stówy.
Czy, nie wiem, ja go kupowałem chyba za dziewięćdziesiąt złotych. I e, kupowałem go przez, e, przez Allegro od e, chińskiego sprzedawcy. E, ze względu na kolor, bo chciałem tutaj żółty, żeby był. Mi się podobał ten żółty, taki zielonkawy, limonkowy taki. Mi się podobał. No i przyszły mi czarne. I ponieważ przyszły mi czarne, więc napisałem, że w takim układzie chcę rekompensatę i dostałem rekompensatę i w sumie mnie to kosztowało pięćdziesiąt złotych. Te krótkofalówki to jest zaleta e, kupowania od chińskich e, sprzedawców. No dobrze, i to w sumie na razie na tyle. Spróbuję go rozkręcić i zaraz zobaczymy, co tam, co tam w środku siedzi. Pokrętełko ma o, taki. Jeszcze tu trzeba odkręcić. Mhm. Jeszcze taka obrączka tu siedzi. Sprytna. No. No i teraz już możemy sobie to podważyć i a, widać, widać. A, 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 a. A, o. <laughs> I proszę bardzo. Tak to wygląda. <laughs> T siedemnaście, zobaczcie. Tutaj o. T siedemnaście. <laughs> A tu ma tak gumowe przyciski. Tutaj tu są diody do ten, tutaj no, antenka. O, antenkę można wyciągnąć. Jest tak wsadzana, więc on szczelny nie jest. Nie ma niestety uszczelnienia żadnego, więc to <laughs> nie nadaje się na żaden deszcz. Co my tu mamy jeszcze? Ale śro... O, i schodzi, proszę. Tak to wygląda z tej strony. Taki baofeng. Taki kawałek pierdoleta. Jak ona tu włazi. Tak. A, na całą długość, patrzcie. Antenka jest na całej długości. Tak jak wejdzie, to w to. O.
Dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Cześć.